Siemano, nie było nas dawno na YouTubie. Podejrzewam, że część z Was spodziewała się tutaj Patryka, lecz pojechał na ryby, także spadło to na mnie. Więc dzisiaj ja poodpowiadam na Wasze pytania w serii Q&A. Zapraszam! Maksymilian Burdzik. Jak często zdarza się ugryzienie przez pająka? Ukąszenie. Oraz jak odróżnić samca od samicy? Do ukąszenia zdarzają się bardzo rzadko, ponieważ używamy penset. Czym dłuższy, tym lepsze. Nie grzebiemy paluchami. No i to jest przepis na brak ukąszeń. Nie jest to przyjemne, także polecam się w nie zaopatrzyć. A jak odróżnić samca od samicy? Z tego będzie osobny odcinek. Kolejne pytanie od Hanny Cmiel. Mieliście jakieś śmieszne lub interesujące sytuacje lub anegdotki związane z hodowlą? I jak częste są ucieczki pająków karmówki przy tak dużej hodowli? Jak częste są ucieczki? Pająki uciekają bardzo rzadko, ponieważ staramy się domykać wszystkie pojemniki, a jeżeli się zdarzy, że któryś podczas na przykład karmienia nam ucieknie, to staramy się go od razu szukać. Jeżeli powiedzmy nie umiemy go aktualnie znaleźć, prawie zawsze on wychodzi sam na środek pokoju, środek hodowli i wtedy już nie ma żadnego problemu. Co do śmiesznych czy ciekawych anegdot mogę dodać, że pająki nadrzewne, które uciekły lub w jakikolwiek sposób się wydostały z pojemników, zazwyczaj są znajdowane na sufitach pomiędzy łączeniem ściany a sufitu, więc tam ich zazwyczaj szukajcie. Sebastian Miller pisze: ja bym bardzo chciał zobaczyć dzień na hodowli i jak są robione przykładowe mystery boxy dla klientów. Taki film będzie za jakiś czas, muszę go dobrze nagrać, aby był ciekawy, aby nikogo nie nudził. No i mystery boxy również tam będą zawarte. Patryk Koksztys. Jak przebiega wasze seksowanie pająków? Nie jak seksować, tylko jak robicie to wy. To znaczy, czy coś w stylu jak na taśmie produkcyjnej, czy wolno i spokojnie. Patryk, powiem ci tyle. Jest tak duża ilość, że nie ma na to czasu. Jedynie pająki, które seksujemy, to typowo jak ktoś sobie zamówi samicę lub samca, wtedy musimy się poświęcić. Tak nie seksujemy, jest na to za mało czasu, ponieważ ilość paczek nas przygniata ostatnie czasy.
Ola Komiango pisze: przydałyby się informacje o opiece nad samicą po kopulacji do odbioru kokonu, jakie warunki jej zapewnić, by zwiększyć szanse na kokon. Czy można w tym czasie karmić, jak zadbać, by w tym czasie nie wyschła? No to tak, samicę przed dopuszczeniami bardzo dobrze karmimy, aby nie stracić samca. Po kopulacji możemy ją również karmić, wręcz musimy, aby na spokojnie sobie nabrała masę oraz energii na kokon. Tak naprawdę nie da się nic szczególnego zrobić, aby zwiększyć szanse. Jeżeli będzie chciała, to go złoży, jeżeli nie, to wylinieje. No nie ma złotej reguły. Aby nie wyschła, no to zależy od pająka. Murinusa powiedzmy nie będziemy podlewać bardzo mocno, ale z kolei taką awikularię czy karibenę powiedzmy, ją trzeba dobrze podlać, aby nie wyschła. No czyli dbamy o nią jak normalnie, nie zapewniamy jakichś szczególnych warunków. Mikołaj Kościelny pisze: dlaczego właśnie wybraliście hodowlę ptaszników, a nie innych zwierząt egzotycznych? Pozdrawiam. No, zaczęło się od tego, że zainteresowaliśmy się polskimi gatunkami pająków, czyli pająki właściwe. Ale z biegiem czasu przekształciło się to w hodowlę zwierząt egzotycznych, czyli właśnie ptaszników. No i czemu nie inne zwierzęta? No takie zainteresowanie, no jedni lubią konie, psy, koty, no a u nas padło na pająki. Filip Spiders pisze: o której zaczynacie dzień na hodowli? Dzień na hodowli zaczynamy o godzinie 4 rano. Tak, dobrze słyszeliście. Czemu tak wcześnie, możecie zapytać? Pakujemy do Was w tym czasie paczki oraz karmimy młode pająki. A jest tego jednak trochę, co zresztą zobaczycie w innym filmie, gdy będzie oprowadzenie po hodowli. I wtedy naprawdę od samego rana karmimy, podlewamy, pakujemy. No i mniej więcej do godziny 15, 16. Także jest co robić. I drugie pytanie. Jaki jest według Was najtrudniejszy gatunek ptasznika do rozmnożenia? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. U jednych dany ptasznik mnoży się lepiej, a u drugich gorzej, a może mu zapewnić te same warunki, więc nie ma na to dobrej odpowiedzi. Patryk Stala pisze: jak się dobrze przygotować na kokon, jego odbiór i inkubację? Wyjaśnijcie to tak z grubsza. Jak się przygotować? No przede wszystkim poczytać bardzo dobrze o pająku, czyli jakie potrzebuje warunki, w jakich temperaturach żyje, przeczytać inne raporty rozmnożeniowe, które napisali ludzie, którym udało się danego ptasznika rozmnożyć. No i przede wszystkim nie zapominać o tej samicy, która jest po dopuszczeniach. Czyli nie przelewać, nie przesuszać, nie przegrzewać lub też nie trzymać jej dosłownie w lodówce. To nie działa na waszą korzyść.
Jakub Stopa pisze. Pierwszy ptasznik, którego udało się Wam rozmnożyć. I tu się możecie zdziwić. Pierwszym ptasznikiem, którego udało się nam rozmnożyć, była to Poecilotheria ornata. Miłosz Kazimierczak pisze. Co ile karmicie swoją hodowlę? Całą hodowlę staramy się przekarmić raz w tygodniu. No i jest tego na tyle dużo, że nie da się tego robić ani częściej, ani rzadziej. No i tyle. Kuba Dziedzic pisze. Czy ugryzł kogoś z Was ptasznik? A jeśli tak, to jakie były tego konsekwencje? Tak, było ukąszenie przez Murinusa, a dokładniej to Murinus usambara, samica, która miała wtedy 3 DC. No i możecie zapytać, jak to się stało. No, najprostszy powód, po prostu lenistwo, nie chciało się przynieść pojemnika, który by posłużył do jej złapania. Doszło do tego w taki sposób, że chcieliśmy przerzucić samicę do terrarium docelowego. Jej się chyba nie spodobało, wybiegła z niego na biurko. No i chcąc ją zatrzymać, Patryk postawił rękę przed nią, no i ona się ładnie wgryzła poniżej kciuka. Jakie były konsekwencje? Ból ręki do samego ramienia przez około tydzień, lekka opuchlizna, no i to tyle. Żadnych poważniejszych konsekwencji tego nie było. Nie byliśmy z tym nigdzie na pogotowiu ani u lekarzy, ponieważ wiemy z doświadczenia, że nic by z tym nie zdziałali. Kamil Modrzejewski pisze. 5 gatunków, które najłatwiej rozmnożyć, nie licząc braszki. Kamil, braszki się rozmnaża akurat ciężko. Nie jest to tak, jak pisze w internecie, iż braszki się bardzo łatwo rozmnaża. Nie. Dopuścić je jest bardzo prosto, mało kiedy są agresywne, lecz nie dają kokonów. Po prostu sobie wylinieją i tyle. 5 najłatwiejszych do rozmnożenia gatunków według mnie to Caribena versicolor, Chromatopelma cyaneopubescens, Neoholothele incei, Monocentropus balfouri i to chyba tyle. Ciężko mi powiedzieć, kto by był piąty. Na tego piątego nie mam pomysłu, ponieważ to zależy od szczęścia już później i to wynika już później tylko i wyłącznie z doświadczenia danego hodowcy. Anna Szymańska-Święcicka pisze. Jak wygląda u Was system notowania informacji o pająkach? Nasz system jest bardzo intuicyjny. Używamy takich pasków. One służą zazwyczaj do zaznaczania czegoś w dokumentach. No i poszczególnymi kolorami sobie oznaczamy kokon, wtórniak, wylinkę lub dopuszczenia. Jest to chyba jeden z tańszych sposobów, gdyż można pisać po terrariach markerami, lecz później je trzeba czyścić i tak dalej, a z tym jest dużo roboty. Maciej Mozaikowski pisze. Przy ilu ptasznikach można już myśleć o rozmnażaniu? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Jeżeli ktoś się czuje na siłach, może próbować już przy jednym ptaszniku. Jeżeli ktoś się boi, no to sam do tego musi dojść. Ja zaczynałem rozmnażać ptaszniki przy około 50 sztukach, także nie wiem, czy to jest późno, czy wcześnie. Tak jak mówię, sami do tego musicie dojść. Jak radzicie sobie z muszkami?
Odpowiedź jest prosta. Używamy lepów na muchy oraz używamy trójskładnika. Jest to substancja, która powoduje szybki zgon muszek, much, w ogóle jakichkolwiek insektów. Jest to bardzo skuteczne. Kamil Pawlak pisze: Jestem ciekaw, jak rozpoznać dorosłego samca albo takiego, który zaraz będzie dorosły. Po czym to stwierdzić? Dzięki. Samca suba w sumie ciężko stwierdzić, to już później z doświadczeniem przychodzi, ale dorosły samiec ma bulbusy. Właśnie się Wam wyświetla foto. I będziecie to mogli szybko zauważyć, ponieważ niedorosły ptasznik, samiec, ma normalnie, można powiedzieć, chude nogi. Gdy jest dorosły, z jego przedniej pary odnóży tworzą się takie dwie, można powiedzieć, maczugi, na których są widoczne bulbusy. No i jest to wtedy bardzo proste do stwierdzenia. Dodatkowo samiec, gdy jest dorosły, zazwyczaj traci na kolorze, czyli robi się albo szary, albo taki bardzo puchaty. To już później będziecie widzieć w praktyce. Robert Weyland pisze: Jak utrzymujecie wilgotność przy takiej ilości? Jeżeli masz na myśli w pojemnikach, no to zraszamy każde terrarium oraz każdy pojemnik, czyli sosierkę, kliszówkę oraz takie duże sałatkoboksy. Każdego oddzielnie zraszamy. A jeżeli Ci chodzi o to, jak panujemy nad tak ogromną ilością wody, która jest w, można powiedzieć, małym mieszkaniu, używamy do tego osuszacza powietrza, który wyciąga całą zbędną ilość wody z powietrza. To by było na tyle z pytań. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować oraz zostawić łapki w górę, ponieważ bardzo mnie to motywuje do montażu tego. Dzięki za oglądanie. Piona!